Witam serdecznie, z tej strony Rafał z MotoRW. Oczywiście kolejny dzień, no to kolejne motocyklowe nowości, jakie trafiają do naszej oferty. Za mną kolejna propozycja, słuchajcie, jest to Varadero tysiąc. Czyli tak naprawdę, no swego czasu to był taki bardzo topowy motocykl turystyczny, o którym wszyscy mówili. No i myślę, że wiele się nie zmieniło, bo wciąż jest bardzo dużo, e, duża grona ludzi, duże grono ludzi, które, którzy po prostu szukają Varadero tysiąc, no bo to jest wciąż motocykl, który swoje lata już ma, tak jak ten egzemplarz dwadzieścia sześć lat na pokładzie, więc nie jest to wcale taka świeża maszyna. No ale to po dziś dzień, jeżeli trafimy egzemplarz bardzo dobrze zachowany, to jest motocykl, który moim zdaniem kolejne dwadzieścia pięć lat e, przejeździ, no bo naprawdę jednostka silnikowa pancerna, myślę, że dwieście tysięcy nalotu jest tutaj możliwe, mm, no ale przede wszystkim myślę, że powiem Wam od razu bez zbędnego przedłużania. E, nie miałem jeszcze tak ładnego Varadero, e, bezwypadkowego, całego w oryginale, z przebiegiem, słuchajcie, dwadzieścia trzy tysiące kilometrów. Nie jest to żart. E, dla tych, którzy nie wierzą, zapraszam Was serdecznie do nas do Żarnowa, Jasinowa dwadzieścia, MotoRW. Zrobię Wam kawy, chętnie się e, napijemy i z Wami pogadamy, no bo jest tutaj o czym gadać. Naprawdę mało jest takich motocykli, uważam, że na, w palcach, no być może jednej ręki nie, no bo podejrzewam, że pewnie ktoś ma w garażu jakieś jeszcze rodzynki, no ale z przebiegiem dwadzieścia trzy tysiące tak zachowane Varadero, myślę, że naprawdę ze świecą szukać. Jeżeli chodzi do, po, tobie po głowie taki egzemplarz, no to zapraszam Cię do krótkiej prezentacji. Kto wie, może odjedziesz od nas z salonu takim motocyklem, jeżeli nie tym, to u nas motocykli akurat nie brakuje. Coś dla Ciebie znajdziemy. Zobacz sam, co przygotowaliśmy. No i zobaczcie sami. Honda X L tysiąc, model Varadero. Pierwszy wypust, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty rok motocykla, czyli tą S D zero jeden, jeszcze na gaźnikach. E, no takie dobrze wszystkim znane, poczciwe Varadero. No i o ile oczywiście u nas w firmie, e, myślę, że wszyscy wolą te, te Varadero już poliftowe na wtrysku, chociaż no trzeba to powiedzieć, że tam już ceny za takie naprawdę bardzo ładne Varadero na wtrysku, no czasem sięgają i dwudziestu tysięcy złotych. Mm, no tutaj mamy no prawie że pół tej ceny, no więc, a wciąż motocykl, który no silnikowo jest no naprawdę bardzo pancerny, no jest gaźnikowy, no trzeba się z tym liczyć, że prędzej czy później przyjdzie kiedyś tam zrobić jakiś serwis gaźników, no ale na dziś dzień dostajecie motocykl naprawdę fenomenalny, bo motocykl sto procent bezwypadkowy, dwa, motocykl z przebiegiem dwudziestu trzech tysięcy kilometrów, niecałych dwudziestu trzech tysięcy kilometrów, co na Varadero to jest nic. No i od razu Wam mówię, tak jak Wam przed chwilą powiedziałem, zapraszam wszystkich niedowierków do nas do Żartowa, każdy kto ten sprzęt zobaczy na żywo, od razu to potwierdzi. Naprawdę, widzieliśmy już sporo Varadero, mieliśmy w ofercie sporo Varadero, e, ale tak ładnie zachowanego, nie mówię, że to jest jakiś motocykl, nie wiem, no nowy, bo nowy nie jest, ale naprawdę jest bardzo dobrze zachowany i ten mały przebieg po prostu widać. Zobaczcie gdzieś tam no jakieś takie detale, no chociażby rama, sam ten silnik, kapki, wahacz, e, układ wydechowy. Zobaczcie tutaj no ładny zbiornik, który nie jest nigdzie wgnieciony, przetarty. Wszystkie owiewki tutaj w serii. Zobaczcie, tutaj mamy jeszcze naklejkę chyba z numerem telefonu do dealera, który ten motocykl sprzedawał jako nowy dwadzieścia sześć lat temu. Tutaj czacha, lampa taka jeszcze od tych owadów niezniszczona, fabryczna szyba, e, przedni błotnik.
Zobaczcie przednią obręcz z tarczami. Eee, zacisk. No zobaczcie, to jest sprzęt, który ma dwadzieścia sześć lat, no ja wam przypominam. E, tutaj od tej strony wszystko świeże, zobaczcie chłodnice wyglądają. Po tej stronie tak samo naklejka serwisowa. Sam silnik tutaj, dolna miska, e, set, wahacz. Zobaczcie tylny napęd. Widzicie, jaki on jest świeży? To akurat od chemii, to wystarczy tam o, przetrzeć szmatką i to, to zejdzie, ale zobaczcie tu, jaki to jest clean look. Dodatkowo kufry Hepco Becker w ogóle w kolorze nadwozia, które wyglądają też fenomenalnie. Z tyłu wydechy jakie ładne. Lampa. Nie no, naprawdę, ja jestem pod wrażeniem. Ja się jarałem, jak ten motocykl tylko udało mi się kupić, to sobie był oczywiście motocykl, który stał przez długi czas. My go oczywiście e, zrobiliśmy mu taki jakąś tam lekki detailing, zrobiliśmy mu czyszczenie z regulacją gaźników, z wymianą e, uszczelek komór e, pływakowych. Zrobiliśmy to oczywiście wymianę świec, wymianę e, oleju. Po tym wszystkim, e, za, po zapłonie, synchronizacja gaźników, jest zrobione naprawdę fajnie. Nowy akumulator Motobata, więc jest taki zrobiony od strony eksploatacyjnej, takiej stricte silnikowej naprawdę fajnie. Na co wszystko dostaniecie taki wpis do książki serwisowej, tu będzie wpisany jaki olej w silniku, co zostało zrobione i tak dalej, więc od tej strony jest to fajnie przygotowane. No i uważam, że no naprawdę ze szpicą szukać takiego Varadero. Jak ktoś szuka fajnego egzemplarza, jedźcie w ciemno, jestem pewien, że wam się ten motocykl spodoba. Jeżeli macie takie normalne podejście do motocykli swojego, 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 swojego wieku, no to, to myślę, że na bank odjedziecie od nas z motocyklem, no bo to jest fajna, świeża sztuka. Fajnie pracuje, e, jeździ prosto, bezpiecznie, można puszczać kierę, jedzie jak po sznurku. No i pod względem takim eksploatacyjnym naprawdę jest baja, bo chyba jedyne, do czego bym się przyczepił, no to komplet opon, które jak to przy motocyklach z niskim przebiegiem, zaraz wam powiem, jaki to jest rocznik dokładnie. Hmm, będzie akurat chyba, chyba kawałek dalej. E, zobaczcie, dwa tysiące siódmy rok opony z przodu, podejrzewam, że taki sam będzie rok opony z tyłu. Mm, dwa tysiące jedenasty. No niestety, to jest zmora motocykli z małymi przebiegami, że po prostu nie miały się kiedy zużyć, nikt ich nie wymieniał, no to są po prostu stare, ale bieżnikowo zobaczcie, niemalże jak nowe, więc e, no to jest jedyna wada. Tarcze, klocki, napęd fajny, e, zawieszenie suche, no nowy akumulator, to co wam wspomniałem, silnikowo jest bajka. No więc jedyne co, no to dla kogoś, kto będzie chciał faktycznie od razu jakieś dalekie wycieczki się wybierać, no to można o komplecie opon pomyśleć. No ale na tych też, umówmy się, da się jechać, da się dojechać do domu, da się nim fajnie pośmigać, jak się zużyją, można wymienić. Już tutaj zostawiam to po prostu wam, no ale ja wam fajnie po prostu przygotowałem fajny egzemplarz, który myślę, że przez lata będzie służył, no i myślę, że mm, ja jestem dumny, że mi się po prostu udaje takie motocykle kupić. No nie jest tani, to od razu mówię, jeżeli chodzi o Varadero przedliftowe, no to podejrzewam, że jest jedno z droższych. Mm, no ale jest wart swojej ceny, to wam mówię na pewno. Dla tych, którzy szukają czegoś ładnego, na pewno to docenią, będę to po prostu powtarzał jak mantrę, no bo trzeba wyróżniać te motocykle ładne z tłumu, żeby po prostu E, po prostu wiadomo, no żeby ten rynek e, też odróżniał motocykle, które kosztują siedem tysięcy, na te, które kosztują przykładowo dwanaście czy trzynaście, no i wyglądają zupełnie inaczej, no bo stopa czasu zupełnie inaczej na motocykle będzie od-, oddziaływać. E, ten, który będzie stał dziesięć lat pod chmurką i będzie jeżdżony w każdych warunkach, e, na oponach dualowych, a ten, który będzie na szosowych stał przez dziesięć lat w jakimś fajnym garażu, mm, zupełnie inny odbiór motocykla. Na to jako taki klasyk, no jeszcze wam potwierdzę ten przebieg, no zobaczcie, dwadzieścia dwa dziewięć cztery pięć. Na fakturze, ale zobaczcie w ogóle te plastiki, to wszystko. Na fakturze wam napiszę przebieg motocykla, na fakturze wam napiszemy, że motocykl jest bezwypadkowy, więc też mamy, macie to, że tak powiem, taki komfort, że bierzemy to na klatę. No i fałka. Zajebisty motocykl. Właśnie to jest to, o czym często wam mówię na miejscach do nas przyjedziecie, że no mimo, że to jest stary sprzęt, no to jest stary dziadek, umówmy się, dwadzieścia sześć lat na motocykl turystyczny, no jest masa nowszych motocykli, które robią większe wrażenie. No są im Ducati Multistrada, słuchajcie, mamy często motocykle, które kosztują mi po pięć sześć dych, no i fajnie, nie ma, jakby to, to jest spoko, no ale uważam, że z biegiem czasu, jak już się opatrzyliśmy na te motocykle, no bo czy Varadero, czy Ducati, czy D L, no już tego mieliśmy sporo, więc mało jaki motocykl robi na nas wrażenie. Ja zauważyłem, że wrażenie robi właśnie te, te szczegóły, te, bo ten diabeł naprawdę tkwi w szczegółach. Jeżeli mamy nawet stary motocykl, który wygląda tak, no i masz świadomość, że jest drogi, ale przynajmniej widzisz go, no i wiesz, za co zapłaciłeś. No i w tym przypadku to jest właśnie kwintesencja tego, że, że ten diabeł tkwi w szczegółach i ten. I to po prostu dobrze wygląda. Nie będę przedłużał. Zapraszam do nas do Żardowa, Jaśminowa dwadzieścia W, Jaśminowa dwadzieścia. Wpadajcie, zbijemy sobie piąteczkę, pogadamy o motocyklach, będziecie mogli sobie usiąść na ten sprzęt, przymierzyć do niego, nawet nim przejechać, jeżeli tylko będziecie mieli ochotę, więc zapraszam Was serdecznie. Jeżeli Wam się maszyna spodoba, my Wam dajemy kompletną dokumentację do rejestracji, wystawiamy na to fakturę, więc jesteście zwolnieni z opłaty skarbowej. Wy idziecie prosto do Wydziału Komunikacji, rejestracja kosztuje Was sto dwadzieścia złotych plus ubezpieczenie. Fajnie? Fajnie. Jeżeli będziecie mieli jak to zabrać, super, przyjedźcie busem czy przyczepką, wam to pomożemy zapakować. Jeżeli nie będziecie mieli jak tego zapakować, zadzwońcie wcześniej, zapytajcie o koszt dowozu yy, przez nas. My tak samo możemy wam taki motocykl dostarczyć, z oczywiście dodatkową opłatą, ale czasem warto sobie też i taką opcję rozważyć. No i co, ja na ten moment się odmeldowuję. Jeżeli szukasz motocykla, ale wiesz, że to jeszcze nie jest ten, no to ja Cię zapraszam do subskrypcji tego kanału. Jeżeli chcesz na bieżąco śledzić naszą ofertę, to co do, do, do oferty trafia, to co znika, no to odpal sobie naszego Facebooka czy Instagrama. Tam też zostaw lajka i będziesz na bieżąco wiedział wszystko, co, co tutaj do naszego saloniku pięknego trafia. Zapraszam Was serdecznie, tymczasem odmeldowuję. Do usłyszenia, do zobaczenia, siemanko. Hej!